Ogólnie potrzebujemy coś, co reprezentuje naszą szkołę.
Dobra, zajmę się tym.
No i ogólnie...
Okej, a zrobicie nam reklamę szkoły, bo mega potrzebujemy. Po prostu na przykład jakiś plakat lub coś w tym stylu.
Oczywiście.
Okej, to będę czekała.
Ty operujesz kamerę. Witam! Dzisiaj Was oprowadzę po naszej magicznej szkole. Nasza stołówka z samoobsługą. Jest też... Olbrzym idzie! Wszystkie nasze klasy wyglądają tak samo, więc nie musicie się uczyć ich na bieżąco.
Przepraszam, młodzieńczy, czy ty masz pozwolenie na nagrywanie tutaj?
Jest też przepiękny park, w którym można się wyluzować po ciężkich lekcjach.
Nadepnąłeś na mnie.
Oj, sorry, trawiasty. Mamy też piękne korytarze, na których można się wyluzować w amerykańskich filmach oraz...
Zniszcz to nagranie.
Ej, nie rób tego, nie? No to nagrywamy jeszcze raz.